Dobra. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej po prawie dwóch miesiącach nieobecności w naszych murach. Chciałbym Państwa poinformować i e, wszystkich mieszkańców Radomia, że od dnia dzisiejszego, czyli od dwudziestego piątego maja, otwieramy instytucje i zapraszamy wszystkich mieszkańców do odwiedzania i do zwiedzania wystawy na razie jednej, e, którą mamy, czyli wystawy Grzegorza Kwietnia, ale o planach samych wystawowych podpowie już tu dyrektor Zbigniew Belowski. Natomiast ja chciałbym Państwu ogólnie powiedzieć o zasadach, jakie będą obowiązywały wszystkich, jeśli chodzi o wchodzenie do instytucji i poruszanie się po obiekcie. Otóż dla bezpieczeństwa naszego i pracowników naszej instytucji, jak również dla bezpieczeństwa mieszkańców, żeby się te drogi wchodzenia i komunikacji nie stykały, wydzieliliśmy strefy, w których poruszamy się my jako pracownicy i strefy, gdzie poruszają się osoby zwiedzające. Czyli dwa wejścia, które są jako główne, będą wejściami dla osób zwiedzających, czyli jedno skrzydło jest wejściem, drugie jest wyjściem. To oznaczymy zachowanie odległości, jeśli chodzi o kupowanie biletów w kasie, też jest oznaczone na posadzkach czarno-żółtymi paskami, żeby było wiadomo, że do tego momentu można stanąć i trzeba poczekać. Dezynfekujemy ręce, na wejściu stoją płyny, jak również w momencie korzystania z toalet tak samo jest powieszony pojemnik do dezynfekcji rąk. Będą jeszcze powieszone ulotki informujące o tym, jak odkażać ręce, jak zdejmować rękawiczki, jak zakładać maski. To wszystko jeszcze wywiesimy, tak żeby jutro w momencie przychodzenia osób, które będą zwiedzać wystawę, było wszystko już przygotowane. Szatnia jest zamknięta, nie ma możliwości skorzystania z szatni. To samo jest na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o kino. Kino na razie nie funkcjonuje do momentu ogłoszenia następnych udogodnień i jakby wpuszczenia możliwości pokazywania filmów w kinie.
Wejście na sale wystawowe jest tylko przez drzwi szklane i tamtędy wchodzimy na wystawy. Natomiast dla nas jest, czyli dla pracowników, wejściem głównym do biur to są schody te białe, które prowadzą przy windzie szklanej. Tędy my wchodzimy, natomiast wszyscy zwiedzający drzwiami szklanymi i poruszamy się po całym obiekcie. Oczywiście ilość osób, która może się znaleźć w jednym czasie na poszczególnych salach, będą wywieszone też kartki i norma taka, jak jest wszędzie mówiona, to jest jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. Czyli na przykład biała sala tu obok maksymalnie może wejść piętnaście osób jednocześnie. Górę sale są po pięć, po sześć osób. Tak jak powiedziałem, będą informacje na każdej sali wywieszone, żeby było wiadomo. Zresztą przy sprzedaży biletów będzie to też weryfikowane, ile osób znajduje się, znajduje się w budynku. Nieczynna jest czytelnia nasza, jak również mediateka, więc tu na razie czekamy na przepisy Ministerstwa Kultury, jeśli chodzi o zwolnienie czytelni z tych restrykcji, które obowiązują do dnia dzisiejszego. Na obiekcie wszyscy poruszamy się w maskach i każdy z osób zwiedzających powinien mieć też rękawiczki. Jeżeli nie, mamy swoje jakieś zapasy, jeżeli ktoś się pojawi, sporadycznie będziemy ratować, jak to się mówi, maską i rękawiczkami, natomiast prośba, żeby każdy jednak przychodził w swoich maskach i rękawiczkach. Na razie na ten moment jesteśmy czynni od godziny, jeśli chodzi o wystawy, od godziny dziesiątej do osiemnastej. Chcemy w tym tygodniu już nawet, sobota, niedziela, otworzyć dla zwiedzających wystawę. Jak to będzie wyglądało, to zobaczymy. Czyli sobota, niedziela od godziny dwunastej do osiemnastej jest możliwość zwiedzania przynajmniej tej jednej wystawy. Następne to, tak jak powiedziałem, dyrektor Belowski powie. I to by było z tych takich ogólnych, jeśli chodzi o poruszania się po obiekcie. Oczywiście jeszcze jest jedna rzecz. Wszystkie ulotki, foldery są zasłonięte za szybą i jeżeli ktoś będzie chciał, dostanie tylko po jednej ulotce, po jednym książce czy katalogu i będzie musiał go od razu zakupić. Jeśli chodzi o książkę, jeśli chodzi o ulotkę, to dostaje jedną czy dwie i co już z tym zrobi, to jakby nie temat. Blokujemy, żeby nie było tak, że ileś kartek zostaje wyciąganych, a później zwracane są z powrotem do, do recepcji, żeby dziewczyny nie miały już kontaktu z tym. Tak, papier przenosi. Jeśli chodzi o otwarcie księgarni i kawiarni, księgarnia ruszy od pierwszego czerwca, natomiast jeśli chodzi tu o kawiarnię, ma też możliwość jakby uruchomienia, natomiast musi spełnić jeszcze parę rzeczy. Najprawdopodobniej najemca, który od nas to wynajmuje, ruszy około piątego czy po piątego czerwca, bo to tak z nim rozmawiałem i zobaczymy. Oczywiście rozstawienie stolików, obostrzenia wszystkie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, którą zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Kultury pojawiła się, to jest możliwość uruchomienia kina plenerowego. Chcemy to zrobić i chcemy umożliwić pokazywanie filmów na tarasie. Najbliższy taki chcemy przygotować na dwudziestego siódmego czerwca. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Poinformujemy Państwa wcześniej też o tym i pójdą informacje, jeśli chodzi o informacje prasowe, czy nawet na naszej stronie. Aha, nasza strona wraca do poprzedniego wyglądu, tak jak była przed epidemią. To, co tam było wcześniej pokazywane, będzie zaktualizowane. Ta stara, ta nakładka, która była, idzie do archiwum. Będzie można z niej oczywiście też korzystać. Oczywiście myślimy też nad, nie tylko nad umożliwieniem zwiedzania fizycznie w budynku, również będziemy szukali rozwiązania, żeby pokazywać nasze wystawy online i to też będziemy w najbliższym czasie przygotowywać, żeby osoby, które z jakichś przyczyn nie będą mogły się pojawić, udostępnimy wystawy, czy to na YouTubie, czy to na naszej stronie z możliwością oglądania. To chyba tyle, jeśli chodzi o te ogólne. Jeśli będą pytania z Państwa strony, to odpowiem, a teraz jeśli chodzi o plany do końca roku, bo trochę się to wszystko nam pozmieniało, opowie Zbyszek Belowski.
Dzień dobry Państwu, <clears throat> witam serdecznie. Moja chrypka nie jest spowodowana żadnym zakażeniem, jest niestety konsekwencją nałogu, który jest mi bliski, <laughs> więc proszę się nie przejmować. Szanowni Państwo, w tej chwili mieliśmy się cieszyć ogromną wystawą przygotowywaną przez jedną z naszych pracownic, Kamilę Bulzacką, we współpracy z warszawską Zachętą, z Arsenałem w Białymstoku. Wszystko widzę jako sztukę. Wystawa, która jest, mimo że jej nie ma, ogromna, duża i bardzo żałujemy, że nie może się odbyć i nie odbędzie się na pewno w tym roku, jako że głównym jej założeniem takim organizacyjnym, strategicznym jest aktywność dzieci bezpośrednio w kontakcie z dziełami sztuki. W panującej sytuacji nie widzimy żadnej możliwości wprowadzenia większych grup dzieci do instytucji właśnie do tego rodzaju działań bezpośrednich. Ogromnie żałujemy. Liczymy na to, że ta wystawa będzie wystawą reprezentacyjną w tym aspekcie w roku przyszłym. Nie wydaje nam się możliwe to zrealizowanie wcześniej, ale tak jak już dyrektor Włodzimierz powiedział, jesteśmy elastyczni i będziemy się dopasowywać do sytuacji. Serdecznie zapraszamy wszystkich radomian i wszystkich, którzy jeszcze chcą zobaczyć, bo była otwarta niestety niecały tydzień wystawę Grzegorza Kwietnia, która znajduje się na pierwszym piętrze. Wydłużyliśmy termin jej trwania, bo ona się miała skończyć pod koniec kwietnia, ale nie zdejmowaliśmy jej, bo chcieliśmy po, w momencie otwarcia udostępnić zapoznanie się z twórczością tego radomskiego artysty. Wystawa znajduje się na pierwszym piętrze w trzech salach i tak jak dyrektor powiedział, dojście do niej jest bezpieczne i można ją zobaczyć. Ta wystawa będzie możliwa do obejrzenia do dziesiątego czerwca. Grzegorz Kwiecień do dziesiątego czerwca. W tym samym czasie będziemy przygotowywać wystawę, która również zmieniła nieco swój planowany wygląd, pana profesora Pawła Nowaka z Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Wystawa, można powiedzieć, przekrojowa z twórczości tego artysty, ale jednocześnie bardzo nowa, ponieważ sytuacja, która dotknęła nas wszystkich, u artystów również wytwarza pewne określone reperkusje myślowe, wrażeniowe, ogólnie rzecz biorąc artystyczne, więc artysta dopasował się do tej wystawy swoimi pracami właśnie do tego klimatu. Nosi ona tytuł Stan napięcia. Ta wystawa będzie udostępniona, planujemy to zrobić tak, żeby udostępniona była od dwunastego czerwca. To jest ten piątek pomiędzy Bożym Ciałem a Wolną Sobotą. Być może zrobimy tak, jak w tej chwili nasi koledzy z różnych instytucji artystycznych tego typu jak nasza, realizują to w ten sposób, że nie ma wernisażu jako takiego, natomiast jest pobyt artysty i z zachowaniem zasad kontaktu społecznego będzie można ewentualnie z artystą porozmawiać. Będzie on tutaj kilka godzin w instytucji. Szczegóły oczywiście niezawodna Kinga Maszczyńska przekaże Państwu w niedługim czasie w informacjach. Ta wystawa będzie, będzie na całym parterze, a miała zajmować cały obiekt. Po zdjęciu wysta- wystawy Grzegorza Kwietnia w górnych salach od dwudziestego szóstego czerwca udostępnimy Państwu wystawę Najnowsza antykoncepcja fotografii dokumentalnej. Nazwisko bardzo znane, bo europejskie i światowe, Zbigniew Libera. Zbyszek Libera będzie tą wystawę realizował wspólnie z Janem Trzupkiem, Janem Trzupkiem, kuratorem z Krakowa. I w czasie tej wystawy w piątek chcemy zrobić akcję, która być może będzie z publicznością albo nie będzie. To wszystko zależy od sytuacji. Mianowicie elementem inauguracyjnym wystaw artystów, którzy znajdą się tym razem na scenie, jest zawsze towarzyszenie pewnego performansu muzycznego. Zespół muzyczny Rdzeń dwa, w którym zagra między innymi Zbigniew Libera na perkusji, znany nam wcześniej z własnych wystaw i towarzyskich wystaw z kolegami Piotr Lutyński i kilka innych osób. Weźmie w tym performansie artystyczno-muzycznym również udział Andrzej Rzepecki, Adam Rzepecki, który niedawno był realizatorem u nas tutaj wystawy Łodzi Kaliskiej. Wystawa Pawła Nowaka będzie trwała do czternastego sierpnia, natomiast wystawa Zbyszka Libery do dwudziestego pierwszego sierpnia.
Następną wystawą, którą planujemy, będzie wystawa z naszej kolekcji, kolekcji Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej i ona będzie pokazem naszych zbiorów, nie zbiorów całych radomskich, tylko tych zbiorów, które elektrownia zgromadziła przez piętnaście lat swojego istnienia, bo przypominam Państwu, że jesteśmy w, w smutnym <laughs> roku, smutny ze względu na sytuację, obchodów jubileuszu piętnastolecia, który się z konieczności bardzo ograniczył, ale tą wystawą chcemy pokazać nasz własny dorobek jako część składowa kolekcji radomskiej. I dojdziemy, ta wystawa będzie taka spora przerwa, powiem Państwu, pomiędzy około trzech tygodni, więc planujemy pod koniec września, bądź na przełomie września i października otworzyć tę wystawę z naszych, z naszych zbiorów. Natomiast ona będzie trwała do połowy listopada. Mamy nadzieję, panie dyrektorze, że w tym czasie zrobimy jakąś uroczystość jubileuszową z okazji piętnastolecia. Jeżeli będzie, to już Państwa zapraszamy serdecznie, ale o szczegółach powiemy w stosownym momencie. I na koniec roku wprowadzamy jeszcze dwie wystawy w grudniu. Tak, tak. W grudniu będziemy otwierali na początku grudnia wystawę również radomskiego artysty, ponieważ istnieje takie zapotrzebowanie, Edwarda Kiełtyki, nieżyjącego już. Ta wystawa zacznie się na początku grudnia, a niedługo po niej, a niedługo po niej będzie wystawa salonu zimowego, który organizu-, którego organizatorem jest Uniwersy-, Uniwersytet Artystyczny w Radomiu. Zawsze mi się jednak zakotwiczył Wydział Sztuki, nie wiem czemu. Uniwersytet Artystyczny w Radomiu przy naszej współpracy i to będzie koło połowy, koło połowy grudnia. Tak sobie pomyślałem teraz, powiem Państwu, i podzielę się, i podzielę się jeszcze tą refleksją. Zastanawiam się od tego momentu i będę o tym rozmawiał tu w gronie pracowników, jeżeli nie będzie można uruchomić kina, e, uruchomić kina w wersji wewnętrznej, to może w tym roku zrobimy znowu koksownik na świeżym powietrzu w grudniu. Tak jak to onegdaj bywało dawno, dawno temu na początku, gdzie w Śnieżycy prezentowaliśmy filmy, a radomianie nam dopisali. Takie mamy plany na ten czas. Bardzo nam przykro, że taka sytuacja dotknęła nas wszystkich. Ogromnie współczuję również Koledze Michałowi Grabowskiemu, Małgosi Jabłońskiej, ponieważ oni również przygotowali bardzo dużo atrakcyjnych rzeczy dla najmłodszych dzieci w, w swoim sektorze edukacyjnym. No one niestety z różnych przyczyn wiadomych odbyć się nie mogą. Ograniczony jest nasz, ograniczone jest nasze spektrum działania, ale Państwo sami rozumiecie i myślę, że radomianie też to zrozumieją i nie odbiją się od elektrowni. Ja dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Proszę Państwa, jeszcze taką, taka informacja. Zbyszek tu powiedział o wystawie imiennika Zbigniewa Liberę, na którą dostaliśmy z Ministerstwa Kultury dotację. Po odwołaniu oczywiście, bo w pierwszej turze zostało, no, zabrakło nam chyba zero przecinek pięć punktu, żebyśmy się załapali, ale odwołanie zostało uwzględnione i dostaliśmy dotację. Wcześniej ta informacja, jeśli chodzi o drugą dotację, już kursowała, bo gdzieś w prasie widziałem, dotacja na zakup dzieł, czyli dokupienie do kolekcji sztuki współczesnej, kwota stu trzydziestu pięciu tysięcy z Ministerstwa Kultury. To w tej chwili jakby już się...
Plus wkład własny od marszałka.
No tak, plus wkład własny od marszałka i w tej drugiej też jest wkład własny od marszałka. Ministerstwo to akurat na wystawę Libery do, do, dołożyła dwadzieścia tysięcy. Reszta z tego zaplanowanego idzie też właśnie z budżetu województwa mazowieckiego. Chciałbym tu też Państwu to, co Zbyszek zaczął mówić odnośnie naszej rocznicy. Wrócimy do tematu i jakby poukładamy to, ten jubileusz nasz, żeby mimo wszystko w tym całym układzie funkcjonowania trochę innego zaznaczyć, że piętnaście lat funkcjonujemy w Radomiu i funkcjonujemy, jeśli chodzi o Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej. Na pewno pojawią się jakieś elementy, zostaniecie Państwo o tym poinformowani.
Ale szybko minęło.
To jest, to jest to, co na ten moment. Jeśli macie Państwo pytania, to proszę bardzo.
O taras bym zapytała, czy taras będzie na tarasie, o to co z tyłu.
Tak, bę-, znaczy będzie to kino letnie, które, e, mówię, Ministerstwo Kultury e, po, e, w wytycznych dało możliwość robienia, czyli kino samochodowe lub kino e, plenerowe. My akurat skorzystamy z układu kina plenerowego i na tarasie będzie dwudziesty
Na górnym.
A wiem, ale ja o tą wystawę pytam, no, no, no.
siódmy, znaczy nie, do dwudziestego siódmego czerwca chcemy zacząć, będzie to No nie wiem, nie chcę tu mówić jakie filmy, bo tu i Michał Grabowski i, i Leszek Sikora na razie nad tym pracują. Jeśli coś będzie, to informacje Państwu puścimy. Kino na górze, nie wiem, z tyłu, tu <laughs> kiedyś było kino na trawie. Zobaczymy. Wszystko jakby pokaże sytuację, jeśli chodzi o możliwości pokazywania kina w, na sali kinowej. Wiadomo, czyli takie przesłuchy, że prawdopodobnie trzydzieści procent tylko miejsc będzie można było obsadzić, jeśli chodzi o, o sale kinowe, ale jak to będzie, to ciężko mi powiedzieć. Na pewno jakby odległości trzeba będzie zachować, co w takim razie z dezynfekcją kina, jak to ma się odbywać. Tego na razie póki co nie wiemy i, i, i czekamy na te wytyczne. Natomiast kino plenerowe jakby załatwia trochę temat. Oczywiście obostrzenia wszystkie dotyczące wejścia, siedzenia na, na krzesełkach, maski, rękawiczki. Jeśli wyjście z tarasu, to tylko do toalety, poruszania się raczej zerowego, e, więc ograniczona strefa będzie zamknięta tylko dla osób, które tam się, które wykupią bilety. To jeśli chodzi o, o kino.
Na naszą salę wejdzie trzydzieści sześć osób.
No i na taras, jeśli zachowując te normy, więcej podejrzewam, że też się nie zmieści, bo ni- niestety rozstawiając o półtora metra, to, to jednak nie zmieścimy, ale może przynajmniej to kino plenerowe da e, możliwość powrotu osobom, które są złaknione oglądania filmów e, nie na telewizorze, nie w domu. E, To z taką ofertą też wyjdziemy do mieszkańców miasta Radomia.
A malunki, malunki, te co za panem, czy będą wystawy, to, to pod napięciem ten cykl.
Kadry pod napięcie będziemy kontynuować według tego schematu, który był zaproponowany na początku roku. E, także w tej chwili, tak, na początku lipca będzie następna realizacja.
Tam chyba w lipcu jest, tak? Także to, to akurat ten, jeśli chodzi...
Następnym artystą, który jest zaplanowany na, e, e, na ten mural, jest Franciszek Maśluszczak z Poznania. Świetny artysta, już nobliwy pan bardzo.
Natomiast jeszcze, bo tu padło gdzieś o, o, o edukacji, oczywiście no trochę nam to ograniczyło, ale Michał z Małgosią, jeśli Państwo obserwowaliście czy naszą stronę, czy nawet na Facebooka, widać było, e, chyba na YouTubie, tak Michał? No i na YouTubie pojawiały się też filmiki z warsztatów, z tego co było pokazywane i co stworzyli. Cieszyło się to dość dużym, do dużą popularnością, bo widać było po ilości odsłon. Póki co, na razie e, utrzymamy to, bo wiem, że jest w przygotowaniu następne warsztaty, które online polecą. Niemniej z tego, co wytyczne ministerstwa mówią, można e, oczywiście na świeżym powietrzu robić w mniejszych grupach e, e, jakieś warsztaty i spotkania. Zobaczymy. Na razie jakby pogoda trochę nie, nie sprzyja, ale później zobaczymy, jak czerwcowo się to poukłada i możliwe, że film i warsztaty wrócą w ograniczonym jakimś zakresie, ale będziemy chcieli próbować coś zrobić. Oczywiście wiadomo, że jeśli chodzi o, o przyjście młodzieży czy dzieciaków, będzie to trochę problematyczne, no ale może w którymś momencie zostanie to, te ograniczenia pewne zminimalizowane i będziemy mieli możliwość powitać tutaj również i młodszych widzów, którzy odwiedzą naszą instytucję.
Ceny biletów bez zmian zostają.
Co?
Ceny biletów na wystawy.
Znaczy ceny biletów nie zmieniamy. One i tak są jakby niskie, cztery złote za jedną wystawę. Nie ruszamy tego. Jest tak jak było i zostawiamy, więc jeśli chodzi o kino plenerowe, to tu będziemy cenami dostosowywać się do, do tego, jak tam dystrybutorzy nam pozwolą na rozliczenie.
Jeżeli wszystko, to dziękuję.
Ktoś z Państwa jeszcze? Nie? Dobra. To dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy na co dzień.